Akceptacja jest mocno brakującym elementem do uzyskania pełnej obfitości przez otwarcie serca, przez zaakceptowanie siebie, przez zasługuję. I wiem, my nie potrzebujemy zasługiwać, ale my to wiemy świadomie. Jednak w naszej podświadomości zaciągnięty jest ręczny hamulec, który opiera się i bazuje na niezasługiwaniu, bo jestem niewystarczająca, bo oceniam, bo krytykuję, bo za dużo wymagam, głównie od siebie. Przez te siedem dni odkryjesz, jak bardzo i jak dużo wymagasz od siebie, a pokaże Ci to świat zewnętrzny. Każdego dnia rano dostaniesz ode mnie maila z krótkim zatrzymaniem w ciągu dnia, z pytaniami, które będziesz eksplorować przez cały dzień, tylko po to, aby uświadomić sobie, w którym miejscu jesteś i aby prawdopodobnie zrozumieć, dlaczego jeszcze obfitość ta, na którą tak czekasz, nie dotarła do twojego życia, albo ty jesteś gdzieś obok niej. Te siedem dni skończymy mastermindem. Skończymy dużą pracą, w której nauczę cię w jakiś sposób akceptować to wszystko, czego nie chcesz podświadomie zaakceptować. Jeżeli po tych siedmiu dniach poczujesz, że to ze mną chcesz otworzyć swoje serce na miłość i obfitość przez akceptację i przez pozbycie się żalu, który gdzieś tam jeszcze głęboko jest, to zaproszę Cię do kilkutygodniowej pracy właśnie z akceptacją, z żalem, abyś mogła zupełnie otworzyć się na obfitość. Jednak najpierw siedmiodniowe wyzwanie. Sprawdzisz, czy jesteś gotowa, czy w ogóle zależy Ci na tobie na tyle, że wytrwasz te siedem dni. Do usłyszenia. Pierwszy mail już w środę, siódmego maja, a za tydzień nasz mastermind, na którym dużo będzie się działo.